Ta zupa z kurczakiem, makaronem orzo i marchewką to jedna z moich ulubionych zup do zrobienia, których można wykorzystać na przykład rosół z dnia poprzedniego, chociaż spokojnie można ją zrobić na bulionie warzywnym lub drobiowym. Zapraszam. W garnku rozpuść masło i dolej trochę oliwy z oliwek albo oleju. Kiedy masło się rozpuści, to dodaj do garnka drobno pokrojoną cebulkę i pokrojoną marchewkę. Przemieszaj i smaż warzywa około pięć minut, od czasu do czasu mieszając. Następnie dodaj starty na tarce czosnek, przemieszaj i przesmaż go jedną minutę. Warzywa posyp mąką pszenną, przemieszaj i przesmaż warzywa z mąką około minuty, tak żeby nie było już widocznej białej mąki. Następnie cały czas mieszając, powoli wlewaj rosół albo bulion do garnka. Od razu po wlaniu rosołu albo bulionu do garnka włóż piersi z kurczaka. W międzyczasie wsyp zioła prowansalskie oraz dopraw solą i pieprzem. Po piętnastu minutach wsyp do zupy makaron orzo. Gotuj makaron około dziesięć minut. Pamiętaj, że po wsypaniu makaronu musisz co jakiś czas zamieszać, szczególnie na spodzie, bo makaron ma tendencję do przywierania do dna. Po dwudziestu pięciu minutach gotowania się piersi wyjmij je z zupy, przełóż do miski i za pomocą dwóch widelców rozszarpnij je na mniejsze kawałki. Piersi możesz też pokroić w małą kostkę. Przełóż mięso do zupy, dodaj posiekaną natkę pietruszki i zamieszaj. Zupa jest gotowa do podania. Życzę smacznego i udanego, błogosławionego dnia.